So back to the story.
Wróćmy do historii.
Cush promoted pure rebellion against God, leading to the creation and building of the Tower of Babel.
Kusz promował czysty bunt przeciwko Bogu, prowadząc do stworzenia i budowy wieży Babel.
They wanted to ascend into heaven and defeat God.
Chcieli wstąpić do nieba i pokonać Boga. Chcieli zbudować strukturę.
They wanted to build a structure that if Yahweh ever decided to flood the earth again, they would be able to live through it.
Jeżeli Jahwe kiedykolwiek postanowiłby ponownie zalać ziemię, byliby w stanie dzięki tej budowli przeżyć. Wszyscy mówili jednym językiem i postanowili, zamiast się od siebie oddalać, żyć razem i zbudować królestwo dla własnego panowania, aby rzucić wyzwanie Bogu.
They all spoke in one language and decided rather than move away from each other, they could build a kingdom for their own dominion to challenge God. The Tower of Babel is a very important symbol in the occult world.
Wieża Babel jest bardzo ważnym symbolem w świecie okultystycznym.
It illustrates rebellion against God and masculinity.
Ilustruje bunt przeciwko Bogu oraz męskość. Wszystkie wyglądają tak samo jak wzniesiony budynek, czego przykładem może być ten obelisk, który znajduje się w Waszyngtonie.
They all look the same, hence the erect building. An example of this would be an obelisk like the Washington Monument. The Bible does not explain in detail what was going on with Cush and his followers.
Biblia nie wyjaśnia szczegółowo, co działo się z Kuszem i jego wyznawcami.
All that we know is that he was rebellious and led people to be rebellious as well by building the Tower of Babel.
Wiemy tylko, że był zbuntowany i doprowadził ludzi do buntu, budując wieżę Babel. Kiedy Bóg zstąpił i zobaczył, co robią, nie był szczęśliwy.
When God came down and saw what it was they were doing, he was not happy. He decided to confuse their languages that no one could understand what either was saying.
Postanowił pomieszać ich języki. Nikt nie mógł zrozumieć, co nawzajem mówią. Nie byli w stanie komunikować się ze sobą.
They were not able to communicate with each other. The building of the tower had stopped.
Budowa wieży zatrzymała się.
God confused their language, creating the name Babel.
Bóg pomieszał ich język, tworząc nazwę Babel.
Cush was disgraced.
Kusz był zhańbiony.
So, so far what you should have gained from this after the flood was there are three lines, Shem, Ham, and Japheth.
Jak dotąd powinieneś był z tego zrozumieć. Po powodzi były trzy linie: Sem, Ham i Jafet. Wiemy, że linia Sema stała się linią Izraela, króla Dawida i Jezusa.
We know that Shem's line came to be the line of Israel, King David, and Jesus. We know that from the line of Ham, the rebellion against God began again.
Wiemy, że z linii Hama zaczął się bunt przeciwko Bogu.
Now after Cush, there was Nimrod, Cush's son.
Teraz po Kuszu był Nimrod, syn Kusza. Nimrod był bardzo potężnym łowcą.
Nimrod was a very powerful hunter. He was mighty.
Był mocny.
He was also very determined to finish the plan his father started.
Był również bardzo zdeterminowany, aby dokończyć plan, który rozpoczął jego ojciec.
He conquered all animals and then men.
Podbił wszystkie zwierzęta, a następnie ludzi. Został przywódcą asyryjskiego Imperium Babilońskiego.
He became leader of the Assyrian Babylonian Empire.
Nimrod jest początkiem wszystkich historii, które zostały nam przekazane z biegiem czasu.
Nimrod is the beginning of all the stories that have been passed down over the time about the gods that everyone refers to when denouncing Christianity.
O bogach, do których wszyscy odnoszą się potępiając chrześcijaństwo.
His story has developed and transformed him into a god.
Jego historia rozwinęła się i przekształciła go w Boga.
It all starts with him.
Wszystko zaczyna się od niego.
Following the occult will lead back to him, but still goes further back to Cain.
Podążając za okultyzmem doprowadzi nas to z powrotem do niego. Tak czy inaczej jest to jego historia, którą należy zrozumieć, aby wiedzieć, w co poganie wierzyli.
Either way, it's his story that must be understood to understand what the minds of pagans were. Nimrod communicated with the spirit world, which guided him to complete great accomplishments like the Tower of Babel.
Nimrod komunikował się ze światem duchów, który prowadził go do osiągnięcia wielkich dzieł, takich jak wieża Babel.
He obtained occult knowledge that gave him power over the people.
Uzyskał wiedzę okultystyczną, która dała mu władzę nad jego ludem.
Nimrod started the first world government, where they all practiced the same religion and were governed under him.
Nimrod założył pierwszy światowy rząd, w którym wszyscy wyznawali tę samą religię. Byli pod jego rządami, dokonywali ludzkich ofiar, a on panował.
They performed human sacrifices, and he was in control.
Czcili go jak Boga, ponieważ wprost rzucił wyzwanie Jahwe.
They worshipped him as God because he outright challenged Yahweh.
Nimrod znalazł bunt tylko ze strony swojego wuja Sema, drugiego syna Noego.
Nimrod found rebellion only from his uncle Shem, Noah's other son. Shem abhorred the abominations that Nimrod and Cush had done.
Sem widział obrzydliwości, jakich dokonał Nimrod i Kusz. Sem postępował zgodnie z przykazaniami Boga, knuł z innymi spiskowcami i zabił Nimroda.
Shem followed the commands of God. He plotted with other conspirators and killed Nimrod.
Nie tylko zabili Nimroda, pokroili go na kawałki i wysłali do wszystkich miast, które były pod rządami Nimroda.
More than just killed Nimrod, they cut him up in pieces and sent the pieces to all the different cities that were under Nimrod's rule.
Sem zrobił to, aby pokazać, że Nimrod nie był Bogiem i aby ludzie przestali robić to, co robili i zaczęli czcić i być posłusznym Bogu jego ojca Noego.
Shem did this to show that Nimrod was not a god and for the people to stop what they were doing and start worshiping and obeying the God of his father, Noah. His followers were nervous and Frightened. It was obvious that Nimrod was not a god, and his father was already defeated.
Jego wyznawcy byli zdenerwowani i wystraszeni. Było oczywiste, że Nimrod nie był Bogiem.
They did not know where to go from here.
Nie wiedzieli, gdzie mają się udać. I tu kolejna część historii się łączy w prawdziwy zwrot akcji.
And that's where the next part of the story brings the real twist and connection. The answer actually came from a woman, the whore.
Odpowiedź faktycznie przychodzi od kobiety, nierządnicy.
But just recapping, the story of Nimrod is very simple to understand.
Podsumowując, historia Nimroda jest bardzo łatwa do zrozumienia.
A man in the beginning claiming power over other people, claiming himself to be God.
Człowiek, który początkowo twierdzi, że ma władzę nad innymi ludźmi. Twierdzi, że jest Bogiem.
It's a simple, easy concept to get.
To bardzo prosta koncepcja.
The real twist starts, like I said, with the woman.
Prawdziwy zwrot akcji zaczyna się, jak powiedziałem, z kobietą.
This woman who comes into this picture is Semiramis.
Ta kobieta, która pojawia się na tym zdjęciu, to Semiramis.
Semiramis was the first wife of Cush.
Semiramis była pierwszą żoną Kusza.
She also was the mother of Nimrod.
Była także matką Nimroda.
She claimed to be divinely born.
Twierdziła, że została bosko zrodzona po tym, jak Kusz stracił władzę.
After Cush lost power, in order to stay in power, she did the unthinkable thing, in our modern opinion.
Aby pozostać u władzy, zrobiła coś nie do pomyślenia w naszym współczesnym przekonaniu.
She married her son Nimrod.
Poślubiła swojego syna Nimroda. Po jego śmierci zaszła w ciążę i znalazła inny sposób na utrzymanie się u władzy.
Then shortly after Nimrod was killed, she became pregnant and found another way to stay in power. She told the people it was the spirit of Nimrod that impregnated her.
Powiedziała ludziom, że duch Nimroda ją zapłodnił.
She claimed she was having a virgin birth from the spirit of Nimrod.
Twierdziła, że miała dziewicze narodziny z ducha Nimroda.
Semiramis slept with no man and was impregnated by Nimrod's spirit, she claimed.
Semiramis nie spała z mężczyzną, była zapłodniona przez ducha Nimroda. Tak twierdziła. Nimrod był teraz ojcem, a Semiramis była matką.
Nimrod was now a father and Semiramis was the mother.
To jest sam początek kultu Boga Ojca i Bogini Matki.
This is the start and the beginning of father and mother god worship.
To jest głównym motorem politeizmu, ale większość ludzi nigdy nie nawiązuje tego rzeczywistego połączenia.
It is the primary driver of polytheism, but most people never make the actual connection. You see, Semiramis was able to convince Nimrod's followers that her son was the fulfillment of God's prophecy about Jesus in Genesis three fifteen.
Semiramis była w stanie przekonać wyznawców Nimroda, że jej syn był spełnieniem się Bożego proroctwa o Jezusie w Księdze Rodzaju trzy piętnaście. I ustanowię nieprzyjaźń między tobą a kobietą, między twoim potomstwem a jej potomstwem.
And I will put enmity between you and the woman, and between your seed and her seed. He shall bruise your head, and you shall bruise his heel.
Ono zdepcze ci głowę, a ty ukąsisz je w piętę. Ludzie wierzą, że jej syn będzie wybawicielem, aby pokonać węża.
The people believe that her son will be the savior to defeat the serpent.
W rzeczywistości był to wąż, którego oni czcili.
Reality being, it was actually the serpent they'd be worshiping. She managed to convince her followers that Nimrod did not die, but he ascended to the sun.
Udało jej się przekonać swoich wyznawców, że Nimrod nie umarł, ale wstąpił do słońca.
She claimed it was the rays of the sun god, Nimrod, that caused her to conceive.
Twierdziła, że to promienie słońca Boga Nimroda spowodowały, że poczęła.
He was now to be worshipped now as Baal, the sun god.
Teraz miał być czczony jako Baal, Bóg słońca.
She made herself a goddess, claiming that she was divinely created.
A ona sama stała się boginią, twierdząc, że została stworzona przez Boga.
She was in fact the moon goddess.
W efekcie była boginią księżyca.
She had them believe she came down to the earth from the moon in a giant moon egg that fell into the Euphrates River.
Sprawiła, że uwierzyli, że zstąpiła na ziemię z księżyca w gigantycznym jajku księżycowym, które wpadło do rzeki Eufrat.
The queen of Babylon, A K A Madonna, A K A Semiramis, became known as the moon goddess Ishtar, which can be pronounced as Easter.
Królowa Babilonu, czyli Madonna, zwana Semiramis, stała się znana jako księżycowa bogini Isztar, którą można wymówić jako Wielkanoc, a jej jajo księżycowe stało się znane jako jajko Isztar.
And her moon egg became known as Ishtar's egg. You know, Christians should really take this into understanding when they falsely celebrate that pagan holiday, Easter.
Wiesz, że chrześcijanie powinni naprawdę zrozumieć, kiedy fałszywie obchodzą pogańskie święta wielkanocne.
Now, the son's name was Tammuz.
Jej syn miał na imię Tamuz.
He was now the son of God.
Był teraz synem Bożym.
He was the sun god reborn, and he was born on the winter solstice.
Był odrodzonym Bogiem Słońca. Urodził się w czasie przesilenia zimowego. Stąd pochodzi portret Madonny, na którym widzimy matkę trzymającą małego Syna Bożego.
This is where you get the Madonna portrait from, where you see the mother god holding the son of God. Later, Tammuz was killed by a wild pig.
Później Tamuz został zabity przez dziką świnię.
Semiramis, now Ishtar, said he ascended to the sun like his father, and now are a union.
Semiramis, teraz Isztar, powiedziała, że wstąpił na słońce jak jego ojciec i są teraz w jedności.
After Nimrod, Semiramis continued on with their worship and sacrifices, but because of Shem and the constant deceit by God, they changed their approach.
Po Nimrodzie Semiramis kontynuowała swój kult i ofiary, ale z powodu zagrożenia ze strony Sema oni zmienili swoje podejście.
What was once done out in the open would now be done in secret.
To, co kiedyś było robione na zewnątrz, teraz było robione w tajemnicy.
All practices driven from Cush and Nimrod, coming from the channeling of spirits, would now be done in the dark.
Wszelka praktyka przyszła od Kusza i Nimroda, a wywodziła się od nieczystych duchów.
It would now become a mystery, only completely revealed to those worthy, the high priests and priestesses.
Teraz to będzie wykonywane w ciemności, stanie się tajemnicą. Całkowicie objawione będzie tylko godnym arcykapłanom i kapłankom. Na podstawie historii Nimroda powstała tajemnicza religia, rozprzestrzeniła się między różnymi starożytnymi imperiami Babilonu, Egiptu, Persji, Grecji i Rzymu.
Based from the story of Nimrod, the mystery religion was created. This religion spread among the different ancient empires of Babylon, Egypt, Persia, Greece, and Rome.
Oto czym jest pogaństwo, najczystsza jego definicja.
This is what paganism is, the purest definition of it.
Pogaństwo jest zbiorem wszystkich politeistycznych przekonań, skupionych wokół przekonań centralnych.
Paganism is a collection of all polytheistic beliefs centered around a central belief. The stories may change, the names of the gods may change, but there are always three central figures and a very specific structure.
Historie mogą się zmieniać, imiona bogów mogą się zmieniać, ale zawsze są trzy centralne postacie i bardzo specyficzna struktura.
The Father God, who is the sun god, the Mother God, who is the moon goddess, and the Son of God, who is the sun god reborn.
Bóg Ojciec, który jest Bogiem Słońca, bogini Matka, która jest boginią Księżyca i Syn Boga, który jest odrodzonym Bogiem Słońca. W zależności od tego, z jakiego narodu lub kultury pochodzisz, nosili różne imiona, ale wszystkie mają tę samą strukturę.
Depending on what nation or culture you are from, they went by different names, but they all follow the same structure: Father God, Mother God, and Son of God.
Bóg Ojciec, bogini Matka i Syn Boga. Ta tabela ilustruje kult Boga i bogini pogan w różnych kulturach, imperiach i religiach.
This chart illustrates the god and goddess worship of the pagans of different cultures, empires, and religions.
Może to być dość mylące, ponieważ istnieje wiele różnych nazw i historii, w zależności od narodu, regionu lub kultury.
It can be quite confusing because there are many different names and stories depending on the nation, region, or culture, but this should give you a strong enough example.
Ale to powinno dać Ci wystarczająco mocny przykład.
In Babylon, the sun god or father god was Nimrod.
W Babilonie Bogiem Słońca lub Bogiem Ojcem był Nimrod.
The moon goddess or mother god was Semiramis.
Boginią Księżyca lub boginią Matką była Semiramis, a synem Boga, odrodzonym Bogiem był Tamuz.
And the son of God, the sun god reborn, was Tammuz.
W Egipcie Bogiem Słońca był Ra, boginią Księżyca była Izyda, a synem Boga był Horus.
In Egypt, the sun god was Ra. The moon goddess was Isis, and the son of God was Horus.
W Grecji Bogiem Słońca był Zeus, boginią Księżyca była Artemida, a synem Boga był Adonis.
In Greece, the sun god was Zeus, the moon goddess was Artemis, and the son of God was Adonis.
W Rzymie Bogiem Słońca był Jowisz, boginią Księżyca była Diana, a synem Boga był Apollo.
In Rome, the sun god was Jupiter, the moon goddess was Diana, and the son of God was Apollo.
W kulturze nordyckiej to wikingowie.
In Nordic culture, that's the Vikings, the sun god is Odin, the moon goddess was Joro, and the son of God is Thor.
Bogiem Słońca był Odyn, boginią Księżyca była Żoro, a synem Boga był Thor. W hinduizmie bogiem Słońca był Wisznu, boginią Księżyca była Chandra, a synem Boga był Krishna.
In Hindu, the sun god was Vishnu, the moon goddess was Chandra, and the son of God was Krishna.
W rzymskim katolicyzmie to stąd pochodzi większość kłopotów i oszustw, ponieważ Bóg Słońca jest tym, co wielu nazywa Bogiem.
In Roman Catholicism, now this is where most of the trouble and deception comes from, because the sun god is what many refer to as God, the moon goddess is the Virgin Mary, and the Son of God is Jesus.
Boginią Księżyca jest Dziewica Maria, a synem Boga jest Jezus.
Now, this is not to get confused with the true story of Jesus.
Teraz nie należy tego mylić z prawdziwą historią Jezusa. Podczas gdy my wierzymy w Maryję, nie czcimy jej jako bogini i nie nazywamy jej Matką Boga.
While we believe in Mary, we do not worship her as a goddess, and we don't refer to her as Mother God. There is only one true God.
Jest tylko jeden prawdziwy Bóg.
This is confusion that was put into the world by the Roman Catholic Church, who mixed their pagan gods with the story of Yeshua.
Jest to zamieszanie, które zostało wprowadzone na świat przez Kościół rzymskokatolicki, który pomieszał swoich pogańskich bogów z historią Jeszua.
I will be doing a video to show the evidence.
Wkrótce nagram wideo, żeby pokazać wam dowody.
The main point is though Satan has strategically created the same story, there are significant differences.
Chodzi o to, że szatan strategicznie stworzył tę samą historię, lecz istnieją znaczne różnice.
It's impossible not to see the connection from all the stories of these gods and goddesses.
Nie sposób nie dostrzec w związku ze wszystkimi historiami tych bogów i bogiń. Najłatwiejszym rozróżnieniem, jakie można znaleźć przy identyfikowaniu pogańskich czcicieli, jest to, że czczą zarówno ojca, jak i matkę Boga.
Easiest distinction you will find when identifying pagan worshipers is they worship both father and mother God. If there is both a masculine and feminine god in their belief system, then they are pagan.
Jeśli są oba, męski i żeński Bóg w systemie wierzeń, wtedy to jest pogaństwo.
And that was and is the predominant belief in the world from the ancient times.
I to było i jest dominująca wiara na świecie od czasów starożytnych.
This is what religion was founded upon.
Na tym opierała się religia.
There were many other gods, but there was always a hierarchy, and this god structure was at the top.
Było wielu innych bogów, ale zawsze istniała hierarchia i ta specyficzna struktura była na szczycie.
This whole belief system was only challenged by the Israelites, who claimed they were in communication and the chosen people of the one true God.
Cały ten system wierzeń został zakwestionowany tylko przez Izraelitów, którzy twierdzili, że komunikują się oraz są ludem wybranym jedynego prawdziwego Boga.
The battle of monotheism versus polytheism then became fully in effect.
Bitwa monoteizmu z politeizmem.
One God versus many gods.
Jeden Bóg kontra wielu bogów.
Nimrod, Semiramis, and Tammuz were immortalized and then worshipped.
Nimrod, Semiramis i Tamuz zostali uśmierceni, a następnie czczeni.
Their names being different, the underlying point of the story is clear.
Ich imiona są różne, ale sedno tej historii jest jasne teraz. Wszyscy ci synowie bogowie i księżycowe boginie.
Now, with all these sun gods and moon goddesses, another similarity is that they all were birthed from the same father.
Innym podobieństwem jest to, że wszyscy zostali zrodzeni z tego samego Ojca.
This father is the ultimate God.
Ten Ojciec jest najwyższym Bogiem.
He has told the lie that he is the creator and bearer of light, of knowledge.
Powiedział kłamstwo, że jest stwórcą i nosicielem światła wiedzy. On jest Ojcem bogów.
He is the father God, like referenced earlier.
Jak wspomniałem wcześniej, jest głównym połączeniem, którego większość ludzi nie czyni.
He is the main connection that most people do not make. It's that all these names refer to actually one God: Satan, Lucifer, Baal, many other names.
To, że wszystkie te imiona odnoszą się do jednego Boga. Szatana, Lucyfera, Bala. Wielu innych imion. Miał wiele różnych imion w wielu różnych kulturach.
He had many different names in many different cultures.
W Babilonie był Baalem, w Egipcie był Ra, w Grecji był Zeusem, w Rzymie był Jowiszem, w hinduizmie był Indrą, a w Izraelu Molechem.
In Babylon, he was Baal. In Egypt, he was Ra. In Greece, he was Zeus. In Rome, he was Jupiter. In Hindu, he was Indra. In Israel, he was Molech. He was the founder of these religions and the ultimate hierarchy of the gods.
Był założycielem tych religii i najwyższym hierarchą bogów. To była religia, ale to wszystko jest Lucyfer.
This was the religion, but it all is Lucifer.
Szatan ma cechy zarówno męskie, jak i żeńskie.
Satan has both masculine and feminine qualities. The Most High does not.
Najwyższy Bóg nie. Te pogańskie wierzenia, wszystkie są skierowane na jeden cel.
This pagan belief is all directed towards one goal. It was the goal that Cush and Nimrod both had from the beginning when they established the empire.
To był cel, który Kusz i Nimrod obaj mieli od samego początku, kiedy założyli imperium.
The ultimate goal is rebellion against God. In order to defeat the Most High and have the world worship Baal as the father god, the mother god Ishtar will again have a virgin birth from Baal, birthing the Savior, Baal reborn.
Ostatecznym celem jest bunt przeciwko Bogu, aby pokonać Najwyższego i mieć świat czczący Bala jako Boga Ojca. Bogini Matka Isztar ponownie dziewiczo narodziła dziecko z Bala, rodząc Zbawiciela odrodzonego Syna Bożego.
This will bring about their rule and dominion again on earth.
Powoduje to ich panowanie ponownie na ziemi.
It's the same story over and over.
To wciąż ta sama i ta sama historia, niezależnie od imienia Boga, historia w przepowiedni jest taka sama.
Regardless of the name of the god, the stories and prophecy are the same. This is the ultimate goal and main deception of Satan.
To jest ostateczny cel i główne oszustwo szatana.
This is where paganism starts, and the story will not end until their lie is complete.
Tu zaczyna się pogaństwo, a historia się nie skończy, dopóki nie skończy się kłamstwo.
Now you must understand there are plenty that worship Satan as God already, knowing completely in whom they serve.
Teraz musicie zrozumieć, że istnieje wiele osób, które już czczą szatana jako Boga, wiedząc całkowicie, komu służą, ale była większość, która czciła tych trzech bogów innymi imionami.
But there is a majority that worship these three gods through other names. This needs to be understood that they are actually worshiping Satan through deception.
Należy to zrozumieć, że w rzeczywistości czczą szatana poprzez oszustwo.
Many of today's practices and traditions are centered around this deception.
Wiele dzisiejszych praktyk i tradycji koncentruje się wokół tego oszustwa.
You now have a base foundation for stronger understanding and connection.
Masz teraz podstawę do silniejszego zrozumienia tych powiązań.
Satan is the master deceiver.
Szatan jest mistrzem zwodzenia.
This is how he will unite the world to worship him.
W ten sposób zjednoczy świat, aby go czcić.
They already are. They've been doing it in his name through silence and secrecy for thousands of years.
Robili to w jego imieniu w ciszy i tajemnicy od tysięcy lat.
He has created many gods and beliefs centered around them that people all around the world accept and worship.
On stworzył wielu bogów i przekonań skupionych wokół niego. Ludzie na całym świecie akceptują ten kult.
People like to go back to the ancient days and refer to spirituality, but what they don't recognize is that these beliefs all center around Satan.
Ludzie muszą wracać do starożytności i odnosić się do duchowości, ale nie rozpoznają tego, że te wszystkie wierzenia skupiają się wokół szatana.
It doesn't matter Matter which God it is they choose, because if it's not true belief in Jesus Christ, the true one, not the one mixed in with the pagan beliefs, it will lead everyone to Satan.
Nie ma znaczenia, którego Boga wybiorą, z powodu tego, że nie jest to wiara w prawdziwego Jezusa Chrystusa, a pomieszanego z pogańskimi wierzeniami, poprowadzi ich wszystkich do szatana.
This is the part of the great deception.
To jest część wielkiego oszustwa. Jak powiedziałem, w strukturze tego systemu było tylko jedno wyzwanie, tylko jedna linia ludzi.
Like I said, there was only one challenge to the system and structure. There was only one line of people, one nation that said there was only one true God and that there was no feminine nature to him either.
Jeden naród powiedział, że istnieje tylko jeden prawdziwy Bóg i że nie ma w nim również kobiecej natury. Był najwyższym Bogiem i oni mieli z nim przymierze.
He was the Most High, and they had a covenant with him.
Ten jeden naród był z linii Sema, a byli to Izraelici, dwanaście pokoleń Jakuba.
This one nation was from the line of Shem, and this was the Israelites, the twelve tribes of Jacob. Without them, there would be no difference in the story of religion.
Bez nich nie byłoby różnicy w tej historii.
Watch my next video to understand their part. This video is used to break down all the lies and misconceptions surrounding religion, particularly Christianity.
Ten film jest po to, aby rozbić wszystkie kłamstwa i nieporozumienia wokół religii. Zwłaszcza chrześcijaństwo nie jest religią białego człowieka, ani religią europejską.
It is not a white man or European religion.
Nie jest czymś używanym do kontroli lub zniewolenia, z wyjątkiem tych, którzy celowo go niewłaściwie wykorzystują.
It is not something used for control or enslavement, except for those who purposely misuse it. It is in fact paganism which is used for this very goal of control and enslavement.
W rzeczywistości jest to pogaństwo, które jest wykorzystywane do tego celu, jakim jest kontrola i zniewolenie.
Paganism is actually a European religion, also an African religion, and many other cultures' religion, because it went throughout the whole world.
Pogaństwo jest w rzeczywistości religią europejską, również religią afrykańską i wiele innych religii kulturowych, ponieważ obejmowała cały świat.
Whenever you hear any religion with that three-god structure and many other gods below them, know this is paganism, and beware of all the traditions and cultures that surround the worship of them.
Ilekroć słyszysz jakąkolwiek religię o strukturze trzech bogów i wielu innych bogów pod nimi, wiedz, że jest to pogaństwo i strzeż się wszystkich tradycji i kultur otaczających ich kult.
There are many. A lot of the prophecy matches God's true prophecy of the Messiah through Jesus Christ.
Jest ich wiele. Wiele proroctw pasuje do prawdziwego Bożego proroctwa o Mesjaszu przez Jezusa Chrystusa.
Satan, the deceiver, has used God's plans to deceive man.
Szatan zwodziciel wykorzystał boskie plany, by zwieść człowieka.
This is what an Antichrist is.
Oto czym jest Antychryst.
The basis of understanding of this information will allow for greater understanding of the traditions the world keeps.
Podstawa zrozumienia tych informacji pozwoli na lepsze zrozumienie tradycji, które utrzymuje świat. To sprawi, że pomyślisz o tym, jakiemu Bogu naprawdę możesz służyć, bez prawdziwej aktualizacji.
It will make you think about what God you actually might be serving without true actualization. The key points to know are: Lucifer is the sun god.
Kluczowe punkty, o których należy wiedzieć, to, że Lucyfer jest bogiem słońca.
The birthday of the sun god is December twenty-fifth, around the winter solstice, a time when the sun is closest to the earth.
Data urodzin Boga Słońca przypada dwudziestego piątego grudnia, wokół przesilenia zimowego, kiedy słońce jest najbliżej Ziemi. Poganie czczą księżyc, boginię księżyca, boginię Dianę, Isztar, Izydę i wiele innych imion.
Pagans worship the moon, the moon goddess, goddess Diana, Ishtar, and her many other names. She is the female fertility deity, the Virgin Mother of God, the whore of Babylon.
Ona jest bóstwem płodności kobiet, dziewica, Matka Boska, nierządnica Babilonu. Jest wielbiona w Wielkanoc, aby każdego roku świętować jej powrót.
She is worshipped on Easter to celebrate her return each year.
To tylko podsumowanie pogaństwa.
This is just a summary of paganism. It should provoke thought in you to make connections with traditions, beliefs, and customs in your own life and review them, and to grow stronger in your belief of the true Savior, Jesus Christ.
Powinno pobudzić cię to do myślenia i rozwiązywania więzi z tradycjami wierzeń i zwyczajów oraz własnego życia i ich przeglądu, a także do wzmocnienia się w wierze w prawdziwego Zbawiciela, Jezusa.